A chwała niech będzie świętemu żywemu Bogu. Ja chcę wszystkich przywitać na tym miejscu słowami Korneliusza: a ty dobrze zrobiłeś, że przyszedłeś. Bracie i siostro, ty dobrze zrobiłeś, że przyszedłeś na to miejsce. Oto ręka Boża, ona przyprowadza człowieka, Bóg kieruje tak. Ale chciałbym powiedzieć, że były pewne słowa powiedziane do Jonasza. A ty wstań i idź do Niniwy. A on wstał i poszedł do Tarszyszu. My dzisiaj jesteśmy na tym miejscu i ktoś może powie, i to jest prawda, że Pan powiedział, żeby przyjść na to miejsce i ty i ja przyszliśmy na to miejsce dzisiaj. Ale to nie tylko przyjść. Kiedy przychodzisz na to miejsce, nastaw się na słuchanie. My możemy przyjść dzisiaj na to miejsce, ale myślami gdzieś błąkać w różnych miejscach. Może rozmyślać o różnych rzeczach. My możemy powiedzieć: Panie, ja wypełniłem wolę Twoją, ja wstałem. Ale masz iść do Niniwy, a nie do Tarszyszu. Masz ty i ja nastawiać swoje ucho, aby słyszeć, jak było powiedziane, co Duch mówi do zboru. A ja dzisiaj odczuwam Jego obecność na tym miejscu. Ja odczuwam, że On jest. I On ma dzisiaj moc, aby przemieniać nasze serca, bracia i siostry. Będę czytał Boże Słowo. Cztery miejsca. List świętego Pawła do Rzymian, ósmy rozdział, czternasty werset. Bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Następny fragment Bożego Słowa, Ewangelia według świętego Jana, pierwszy rozdział, jedenasty i dwunasty werset. Do swojej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Tym zaś, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tymi, którzy wierzą w imię Jego. Psalm pięćdziesiąty szósty. Przewodnikowi chóru na nutę Niema gołębica w dali, Miktam Dawidowy. pięćdziesiąty szósty psalm, pierwszy werset. Przewodnikowi chóru na nutę Niema gołębica w dali, Miktam Dawidowy. I jeszcze psalm sto trzydziesty siódmy. Od początku. Nad rzekami Babilonu tam siedzieliśmy i płakaliśmy na wspomnienie Syjonu. Na wierzbach w tamtej krainie zawiesiliśmy lutnie nasze, bo tam żądali od nas słów pieśni ci, którzy nas wzięli w niewolę, a ciemiężcy nasi radości, śpiewajcie nam jakąś pieśń Syjonu. Jakże mamy śpiewać pieśń Pana na obcej ziemi? Za Boże Słowo my powiemy chwała Bogu.
Ten zbór w Hajnówce, on jest dla mnie szczególnym zborem. Dlatego, że tutaj, w sali poniżej, Bóg chrzcił mnie, napełnił mnie Duchem Świętym. Wiecie, przeszło już wiele lat, a moje serce pamięta, raduje się i ja mam wielki sentyment, ilekroć tu przyjeżdżam. Dlatego, że bardzo miłuję ten zbór. List świętego Pawła do Rzymian mówi, bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. I dzisiaj wielu ludzi mówi, kiedy zadać pytanie, kim ty jesteś? Ja pamiętam jedną sytuację, brat opowiadał, przychodzą ludzie, chodzą po domach i oni przyszli także do jego domu i zaczynają mu mówić z Biblii różne fragmenty wyciągać. On mówi, ja mam tylko jedno pytanie do was. Usiądźmy, ale ja chcę z wami porozmawiać. Czy wy jesteście dziećmi Bożymi? A oni kiedy usłyszeli te słowa mówią, nie, my nie jesteśmy dziećmi Bożymi. On mówi, ja chciałbym wam powiedzieć, że ludzie dzielą się na dwie kategorie. Na dzieci Boże i dzieci diabelskie. Nie ma innej kategorii. Są dzieci Boże i dzieci diabelskie. I my czytamy w Bożym Słowie, że tych, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. I w Ewangelii Jana czytaliśmy, że On dał nam prawo nie tylko nazywać się, ale być dziećmi Bożymi. Oto my dzisiaj zebraliśmy się na tym miejscu i ja myślę, że gdyby nam zadać te pytanie, czy ty jesteś dzieckiem Bożym, to dobrze byłoby, aby każdy z nas tak z głębi serca mógł odpowiedzieć, tak, ja jestem dzieckiem Bożym. Nie po prostu nazywam się, ale ja jestem dzieckiem Bożym. A dlaczego jesteś dzieckiem Bożym? Dlatego, że Duch Boży, On mnie prowadzi. Duch Boży mnie prowadzi, On kieruje życiem moim. Ja widzę Jego rękę w swoim życiu. On dał nam prawo nie tylko nazywać się, ale być dziećmi Bożymi. W przeczytanych psalmach my czytamy, że Dawid, psalmista, on znalazł się w pewnej sytuacji. On zaśpiewał pieśń, on zaśpiewał pewien psalm, pewną melodię na nutę Niema gołębica w dali. Niema gołębica w dali. A kiedy Pan Jezus przyjmował chrzest wodny, jest napisane, że na niego zszedł Duch Boży w postaci gołębicy. Oto schodzi na niego w postaci gołębicy Duch Boży. A Dawid zaczyna śpiewać tą pieśń, kiedy znalazł się w niewoli u Filistynów. On zaczyna śpiewać tą pieśń na tą melodię Niema gołębica w dali. Jaka była ta pieśń? Ja myślę, że ona nie była radosna, że to nie była pieśń radości, kiedy człowiek znalazł się w niewoli, ale to była smutna pieśń. On śpiewał na tą melodię: o gołębico, gołębico.
Gdzie jesteś, gołębico? Gdzie jest ten głos Boży? Słyszysz głos Boży dzisiaj, bracie i siostro? Słyszysz, jak On do ciebie przemawia? On jest żywy, On jest święty Bóg i On przemawia. A może dzisiaj siedzisz na tym miejscu i tylko masz wspomnienia i wspominasz, że kiedyś był czas, jak pielgrzymowałem do domu Bożego, jak stałem w obecności Bożej. A dzisiaj gdzie jest Pan? Kiedy dzisiaj pyta się ludzi, gdzie jest działanie Ducha Świętego, jak kiedyś za czasów apostołów? Gdzie jest to działanie? To można usłyszeć, że gdzieś tam daleko. My słyszymy, że Bóg działa, że gdzieś tam Bóg przemawia. Jakby chciało się, bracia i siostry, żeby w naszym życiu zawsze ta gołębica, ona nie milczała. Aby ona nie była gdzieś daleko, ale aby Pan z nami zawsze rozmawiał. Wczoraj słyszeliśmy te piękne słowo, które było zwiastowane i zachęcało nas do tego, abyśmy mieli społeczność z żywym Bogiem. Jak przyjęliśmy to słowo? Może przyszliśmy na to miejsce i mówimy, ja wprawdzie jak Jonasz wstałem, ja przyszedłem, ale te słowo, które wczoraj było zwiastowane, jeżeli ja go słuchałem, one powinno zrobić pracę w moim sercu. Raz przemówił Pan, a dwa razy to słyszałem, że siła należy do Boga. Raz przemówił Bóg, a dwa razy usłyszałem to. Jeden raz swoim uchem, a drugi raz w sercu swoim. Prawda? My powinniśmy o tym wiedzieć i my powinniśmy odczuwać Bożą obecność zawsze. On przemawia, On nie milczy. Dzisiaj wielu ludzi mówi, wiesz, ty nie wiesz, w jakiej my jesteśmy sytuacji. Ty nie wiesz, jaki jest nasz zbór, jacy są nasi bracia. Ty nie wiesz, jak u nas się głosi. Ty nie wiesz, jak u nas jest ciężko. Ty nie wiesz, jak ciężko jest naokoło. Były ciężkie czasy w Izraelu, że głos pański, on był rzadkością, widzenie nie było rozpowszechnione, ale tam był człowiek, który słyszał Boży głos. My często usprawiedliwiamy się i mówimy, to nasza żona winna, to nasz mąż winny, to nasi bracia winni, to wszystko, co nas otacza, jest winne, że my nie stoimy w obecności Bożej. Ale to nieprawda, bracie i siostro. To nieprawda. Józef, on był w Egipcie. Jego tam wysłali, jego tam sprzedali, ale mimo wszystko Pan był z nim. I z tobą i ze mną powinien być Pan, niezależnie od sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Ja pamiętam wypowiedź jednej siostry. Ona mówi, gdyby tutaj coś w zborze się zdarzyło, gdyby to się może gdzieś rozeszło, ona mówi, ja bym chyba odeszła od Boga. Mnie te słowa udzieliły. To dlaczego ty jesteś przy Bogu? Czy ty jesteś ze względu na ludzi, którzy są? A gdyby wszyscy się odwrócili? My uwierzyliśmy w żywego Boga. My służymy żywemu Bogu. Oto ten, który odpowiada, On jest na tym miejscu, On nas zebrał tutaj.
My dzisiaj jesteśmy na tym miejscu i może ktoś mówi, będziemy się modlić. A my odczuwamy na tym miejscu, że modlitwa nie płynie w naszym sercu. Może ktoś jest na tym miejscu i nie odczuwa, że płynie ta modlitwa. Ja odczuwam obecność Bożą i czuję, jak modlitwa płynie z mojego serca. Ale może ty jesteś dzisiaj na tym miejscu i z jakiegoś to powodu ty słyszysz, że chcesz i żąda się od ciebie tej pieśni Syjonu. Żąda się od ciebie, abyś ty zaśpiewał i aby ta melodia nieba była słyszalna. Ale ty widzisz, że nie możesz zaśpiewać tej pieśni. Z jakiegoś to powodu coś zdarzyło się, że ty nie możesz zaśpiewać. Oni żądają, mówią, zaśpiewamy, będziemy modlić się, a ty odczuwasz, że dzisiaj no nie możesz z jakiegoś powodu. I my czytamy w tym psalmie, nie możemy śpiewać pieśni Syjonu w niewoli, nad rzekami Babilonu. Bracie i siostro, ja chciałbym, abyśmy dzisiaj wejrzeli w siebie, abyśmy zastanowili się, jaki dzisiaj stoję przed żywym Bogiem. Nie oceniali innych, co ktoś zrobił przeciwko nam, może coś i zrobił, ale ja chciałbym się zastanowić, czy ja dzisiaj z Tobą jestem nad rzekami Babilonu, a może ja jestem nad tą rzeką Jordan, jak było powiedziane. O, nad tą rzeką Jordan wspaniale, prawda? Siedem razy zanurzył się. Wychodzi, był trąd, skóra jak u niemowlaka. Wspaniała rzeka, prawda? Ale nawet będąc przy tej rzece, można zanurzyć się sześć razy. Można nie do końca posłuchać Boga. Można tylko częściowo posłuchać Boga. Panie, ja wstałem. Panie, ja wstałem. Ty widzisz, że ja wstałem. Dlaczego Ty nie przemawiasz przez usta moje? Dlaczego nie przemawiasz przez usta moje? Przecież ja wstałem. Ale gdzie wstałeś? Gdzie idziesz? Jonaszu, gdzie idziesz? Jaka jest twoja i dro- moja droga? Może my wstaliśmy i poszliśmy nie na tym miejsce, gdzie powinniśmy iść. Nad rzekami Babilonu tam siedzieliśmy i płakaliśmy. Wiecie, dobrze, kiedy człowiek jeszcze potrafi zapłakać. Dobrze, kiedy człowiek potrafi zdać sobie sprawę z tego stanu, w jakim się znajduje. Ja myślę, że ten człowiek jeszcze nie był w najstraszniejszym stanie. On rozumiał, że znajduje się nad rzekami Babilonu. Swojego czasu Bóg powiedział takie słowa do Mojżesza, druga księga Mojżeszowa, trzydziesty trzeci rozdział, piąty werset. Taką drugą część tego wersetu. Zdejmijcie więc teraz z siebie ozdoby swoje, a zobaczę, co z tobą zrobić. On takie ciekawe wersety. Zdejmijcie ozdoby swoje, a ja zobaczę, co z tobą zrobię. Dlaczego Bóg wypowiada takie słowa? Zdejmij ozdoby swoje. Jeden brat opowiada, mówi, kiedy moja żona była w szpitalu, tam jakąś chorobę miała, była tam druga kobieta, która każdego poranku, mówi, kiedy tylko obudziła się, mówi, podchodziła do lustra i mówi, zaczynała się malować, robić ten make-up, jak niektórzy mówią.
I ona pyta, mówi, słuchaj, co ty robisz? Co ty robisz? A ona odpowiada, mówi, a ja robię z siebie to, czym nie jestem. A ja z siebie robię to, czym nie jestem. I Bóg mówi, ściągnij ozdoby swoje. Ja nie chcę, abyś ty nakładał tą maskę. Ja nie chcę, żebyś ty pokazywał, że ty jesteś inny niż jesteś, ale ja chcę, abyś ty przyszedł taki, jaki jesteś. Bez tej zbędnej maski. A ja zobaczę, co z tobą zrobić. A ja zobaczę, co z tobą zrobić. I Boże Słowo, ono mówi do nas, że Bóg, On przyprowadza nas na miejsce zgromadzenia, dlatego, że On chce dobra dla nas. On chce dobra dla ciebie i dla mnie, bracie i siostro. I On dlatego przyprowadził nas tutaj, abyśmy z tego miejsca nie wyszli tacy, jacy przyszliśmy. Jeśli przyszliśmy ze społecznością z Bogiem, to abyśmy mieli jeszcze większą społeczność z Bogiem. A jeżeli jej nie mamy, to tak jak wczoraj było powiedziane, aby ten przybytek został odbudowany w naszym życiu. Abyśmy z tego miejsca wychodzili nie tylko nazywając się dziećmi Bożymi, ale abyśmy byli dziećmi Bożymi. Można popełnić jakiś błąd. Ktoś, kto ma biznes, on rozumie te rzeczy. Nawet z bratem jednym niedawno rozmawiałem, że ktoś, kto ma biznes, może podjąć pewne ryzyko. W biznesie podejmuje się pewne ryzyka. I analizuje się, czy opłaca się to ryzyko, czy może nie. I rozumie się, że jeśli coś się nie uda i jakieś pieniądze po prostu przepadną, no to będziemy jakoś funkcjonować. Ale my w życiu mamy wybór. Być zbawieni i być wiecznie z Bogiem, albo być wśród tych, którzy wiecznie cierpią. Ja myślę, że tutaj jest łatwa analiza ryzyka. Albo będę wiecznie z Bogiem, albo będę wiecznie cierpiał. Oto dzisiaj wybór przed nami. Czy ja jestem dzieckiem Bożym? Czy ja jestem tym, który kiedy Pan przyjdzie, pójdę razem z Nim? Czy On mnie zabierze ze sobą? Dzisiaj wielu ludzi wmawia sobie i mówi, my żyjemy wprawdzie takim życiem, ale jesteśmy dobrymi ludźmi. Dobrymi ludźmi. Są gorsi od nas, prawda? Są gorsi. I najczęściej nawet w zborze można usłyszeć, a czego ty ode mnie chcesz? Ja nikogo nie zabiłem. Ja nikogo nie okradłem. No jeszcze tego brakuje, prawda? Ja nikogo nie zabiłem, ja nikogo nie okradłem. Dobrze. Ale to nie tylko te pytanie, tu się nie w tym miejscu zatrzymujemy. Czy ja i ty jesteśmy gotowi? Czy ja i ty jesteśmy gotowi do spotkania z niebem? Ja rozumiem Boże Słowo tak, że jeżeli my jesteśmy dziećmi Bożymi, to my o tym wiemy. Jeżeli my jesteśmy dziećmi Bożymi, to my wiemy, czy jesteśmy gotowi. Prawda, bracia i siostry? Jeżeli my odczuwamy Bożą obecność, Bóg jest z nami, to my ze spokojem możemy odpowiedzieć, nie wmawiając sobie, tylko ze spokojem odpowiedzieć, ja jestem gotowy A jeżeli dzisiaj nie mogę tego powiedzieć, to pytanie, czy jestem gotowy podjąć te ryzyko i dalej funkcjonować takim życiem? Czy jestem gotowy podjąć tak wielkie ryzyko, czym jest wieczność, i powiedzieć, dobra, będę żył dalej i takim niepewnym życiem. Dzisiaj Bóg mnie i ciebie zebrał na tym miejscu, aby z twoich i moich ust popłynęła pieśń Syjonu. Aby popłynęła ta pieśń chwały. Wiecie, kiedy swojego czasu my czytamy, kiedy Pan Jezus narodził się na ziemi, tam zjawili się aniołowie i oni zaczęli śpiewać tą przepiękną pieśń. Chwała, chwała, chwała na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom. I w twoim i moim sercu, aby brzmiała ta melodia nieba, albo inaczej, aby ta melodia piękna brzmiała na niebie, chwała na wysokościach, to musi być w twoim i moim sercu pokój. Jeżeli my dzisiaj mamy w sercach swoich pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum ludzki, to tam na niebie jest radość. Jest napisane, że z jednego grzesznika, który pokutuje, całe niebo raduje się. A jak raduje się niebo, kiedy my trwamy w naszym Zbawicielu, kiedy my przechodzimy te wszystkie próby i trudności zwycięskim życiem. Dzieci Boże, jak dobrze być pośród ludu Bożego. Bracia i siostry, ja nie będę chciał przedłużać, dlatego że jeszcze będą usługi po mnie. Ale ja chciałbym, jeśli można, pomodlić się, abyśmy szukali oblicza Bożego, póki jeszcze można Go znaleźć. Amen.